Szanowni Państwo, dzisiaj skok stuletni wstecz czyniąc, sięgamy po książkę zawierającą wszelką niezbędną wiedzę do prowadzenia gospodarstwa z 1914 roku, a zatytułowaną Gospodyni Litewska, czyli nauka porządnego utrzymywania domu i zaopatrywania go we wszelkie przyprawy, zapasy kuchenne, apteczkowe i gospodarcze, tudzież hodowli bydła, nierogacizny i ptactwa według sposobów wypróbowanych i doświadczonych, a razem najtańszych i najprostszych. A ponieważ sam tytuł właściwie wyjaśnia wszystko, dodajmy już tylko do tego dłuższy cytat z dzieła, które chwałę i sławę litewskim tradycjom oddawało, czyli Pana Tadeusza Mickiewicza, gdzie przecież znaleźć można taką sielską, a gospodarską scenę opisaną. Zosia w porannym stroju i z głową odkrytą stała, trzymając w ręku podniesione sito. Do nóg jej biegło ptactwo. Stąd kury szurpate toczą się kłębkiem, stamtąd kogutki czubate, wstrząsając koralowe na głowach szyszaki i wiosłując skrzydłami przez bruzdy i krzaki, szeroko wyciągają ostrożaste pięty. Za nimi zwolna indyk sunie się odęty, sarkając na gderanie swej krzykliwej żony. Ówdzie pawie jak tratwy długimi ogony, sterują się po łące, a gdzieniegdzie z góry upada jak kiść śniegu gołąb srebrnopióry. W pośrodku zielonego okręgu murawy ściska się okrąg ptactwa, krzykliwy, ruchawy, opasany gołębi sznurem na kształt wstęgi białej, środkiem pstrokaty w gwiazdy, w centki, w pręgi. Tu dzioby bursztynowe, tam czubki z korali wznoszą się z gęstwi pierza jak ryby spod fali, wysuwają się szyje i w ruchach łagodnych chwieją się ciągle na kształt tulipanów wodnych. Tysiące oczu jak gwiazd błyskają ku Zosi. Ona w środku, wysoko nad ptactwem się wznosi, sama biała i w białą bieliznę ubrana, kręci się jak bijąca śród kwiatu fontanna, czerpie z sita i sypie na skrzydła i głowy ręką, jak perły białą gęsty grad perłowy, krup jęczmiennych.
To ziarno godne pańskich stołów robi się dla zaprawy litewskich rosołów. Zosia je, wykradając z szafy ochmistrzyni, dla swego drobiu szkodę w gospodarstwie czyni. Dla jeszcze jednej przyczyny przywołujemy ten fragment epopei narodowej. Bo i na okładce naszej gospodyni litewskiej właśnie taką ptactwo karmiącą dziewicę na tle dworku umieszczono. Bardzo interesujące i praktyczne świadectwo życia codziennego i jego trosk sprzed 100 lat. Zapraszamy na stronę
www.atticus.pl.
do działu Kucharskie, gospodarstwo, poradniki dawne.
Zakochaj się w antykwariacie.